Cześć, tu Liściasta i Faza i ponieważ mamy już taki burdel na kanale i taki chaos, to zrobimy jeszcze większy i będziemy sobie grać w Stardew Valley. Czy będzie to dłuższa, dłuższa seria? Nie mam pojęcia. Prawdopodobnie nie, ale może tak. Po prostu będziemy sobie grali w Stardew Valley, bo są święta i trzeba się trochę zrelaksować. Chociaż ja nie wiem, kto myśli, że Stardew Valley jest relaksującą grą, jak się gra w koopie, bo w koopie czas się nie zatrzymuje, jak mamy otwarte te okienka, czy nie wiem, <laughs> gadamy z kimś, to czas się nie zatrzymuje niestety. A więc jest dosyć napięta sytuacja. Bywa.
No nie wiem, ja się relaksuję z reguły.
Ty się relaksujesz, bo ciebie nic nie denerwuje, a ja po prostu jak ten kot z pęcherzem latam po tej farmie i próbuję. Zwłaszcza, że zaczynam trochę później niż ty, bo ty musisz być już w grze, żebym ja mogła wejść. No, zrobimy sobie szybko moją mroczną i gotycką straszną dziewczynę. DDD. Blada jak ten. Blada jak ściana. Wiesz, że to jest chyba najbardziej podobna do mnie postać, jaką jestem w stanie zrobić w grze. <laughs> Ta i w Minecrafcie. Długa spódnica, ponieważ długa spódnica to jest najlepsza rzecz, w której można pracować na farmie. Oczywiście.
No, a widziałaś kiedyś takie ludowe stroje normalne?
<laughs> Widziałam, ale mój nie wygląda jak ludowy. Co jest moją ulubioną rzeczą? Co jest twoją ulubioną rzeczą?
Muzyka.
A moją niech będzie kawa w takim razie. Pięknie.
Uhu.
Dzień dobry, jestem. Mam brązowe buty, które nijak nie pasują do mojego czarnego stroju. Ja nie chcę rozwalić pasternaku, chcę go wziąć. Tak, tak, dziękuję. Nie interesuje mnie telewizja pierwszego dnia. Cześć.
Cześć.
Ustawienia tutaj wszędzie są niewłaściwe.
Okej, dobra. Pierwsza poletka są, lecę po nasiona.
Dobra, leć, ja jeszcze tutaj walczę.
W zasadzie mógłbym posadzić tę jakieś dziczyznę, którą znalazłem.
Przepraszam, znalazłeś jakąś dziczyznę do posadzenia? Dziczyzny się nie sadzi. Z dziczyzny robi się te pieczyste.
No tak.
Dobra. Wygrzebuję się z tego galimatiasu. To jest bardzo istotne, bo też muszę posadzić swój pasternak. Nie wypada powiedzieć ci, żebyś mi też kupił nasiona, tym bardziej, <laughs> że nie będziesz miał pieniędzy na to. A, mamy osobny budżet, tak. O, już nie mam takiej ładnej chatki jak kiedyś. Też nie jest taka drewniana, też nie jest taka zła. A i muszę uważać, żeby starczyło mi energii na ten pasternak cholerny. To może zrobimy tak, że ja najpierw to drzewo zrąbię, a potem to, co mam tutaj, ten teren nieszczęsny, to sobie od razu zagospodaruję na poletko.
Mogę trochę pościnać trawy. Jakby co, gramy na standardowym. Ja bardzo lubię sama z siebie grać na leśnej farmie, ale gramy na standardowym, bo jest więcej ziemi. Raz, dwa, trzy. A, bo ty już masz miejsce na ten, na stracha.
Tak.
4, 5. Tak to rozwiążę. Co prawda będę musiała to zaraz opracować dookoła, ale pięknie. Już wróciłeś?
Tak.
Poznałeś kogoś? Poza Pierrem?
Tak, parę osób spotkałem nawet.
A, trochę mogę nie zdążyć z tymi introdukcjami. Czy jest takie słowo w języku polskim?
Introdukcję? No nie za bardzo.
<laughs>
A, dobra. Co ja muszę? Ja muszę sobie zrobić poletko na kalafiory.
Masz kalafiory już, bandyto.
Nie no, kalafiory trzeba sadzić wcześniej, bo one długo rosną.
Bo dużo zajmują. Tak, to prawda, wiem. Dobra, myślę, że...
Dlatego dałem sobie spokój z ziemniakami, ponieważ ziemniaki... Na ziemniaki będzie czas.
Dobra, słuchaj, wiesz co, to ty kalafioruj, a ja będę ziemniaczyć.
Dobra.
Pa! <laughs> Wlazłam w trawę i nie mogłam się ruszyć dalej.
Okej.
O, przegapiłeś te gąsieniczki, te dżdżownice.
Nie przegapiłem.
A, olałeś. Był w nich tylko jeden kamień i tak, więc wiesz, dupa tam.
Tak, bo...
Czy jest ktoś w tym mieście jeszcze, kto chce ze mną porozmawiać? Urodziny. A, jest. Jest Lia, jest Caroline. Tak, ja jestem Liv, nowa farmerka. Dobra. Hello. Nie interesują mnie ci ludzie chwilowo. Cześć Pierre, przedstawimy się ładnie. Tak. Jestem panną Liv. Zresztą pani, pani, nie panna. Kupiłeś sobie tę fasolkę?
Tak, już zasadziłem przecież nawet koło to... Znaczy, przy tobie.
Aha, dobrze, to ty masz kalafiory i fasolkę, czyli do tego, do Domu Kultury nam potrzeba... Mamy wspólny Dom Kultury, więc ja w takim razie wkładam w ziemniaki.
Oczywiście mogłam sobie kupić w sumie jednego kalafiora, żeby mieć. Bo ty wszystko sprzedajesz, a czasami chcą ludzie jakieś rzeczy. Jestem
Nie no, ja sobie zawsze zostawiam troszeczkę, ale tylko troszeczkę.
tylko troszeczkę. Dobra, to sobie dokupię. Jest pierwszy dzień wiosny. O, tutaj jeszcze są gąsienice. Dżdżownice. Robale z ziemi wystają. O, widzisz, i znalazłam książkę.
No i bardzo dobrze.
<laughs> Tobie się to też liczy, więc owszem, istotnie. Dla ciebie to też dobrze.
Okej, dobra. Tu.
I teraz jak to rozwiązać? Zrobię to w ten sposób. Przepraszam. Chwilowo będę miała pole tutaj obok ciebie.
Dobra.
Nie wiem, ile zrobiłam dziur w ziemi, a nie potrafię liczyć, nieważne.
Dobra, wiesz co, ja pójdę poszukać jakichś rzeczy, które rosną dziko.
Słusznie. I tak nie możemy wejść do Domu Kultury przed piątym dniem.
Wiem. Ale wyprztykałem się z całej kasy.
Ja też, mam dokładnie 0. Dobra, to ty idź poszukaj jakichś dzikich cosi, a ja tutaj porobię trochę porządku, bo zarośnięte jest to niemożebnie.
Owszem.
W związku z powyższym wyprztykam się z energii, ale jakby trzeba było, to zawsze się można na chwilę do łóżka walnąć. To jest coś, co odkryłam niedawno. Że można się na chwilę walnąć do łóżka bez spania i wtedy energia rośnie. Ja w ogóle bardzo późno odkryłam tę grę, ponieważ chyba... No już w tym roku. Znaczy ja wiedziałam, że ona istnieje, ale mnie tak zupełnie nie interesowała. Przecież wiadomo, że ja nie gram w jakieś tam, nie wiem, symulacje. Ja gram w survivala albo w RPG. W to gram. A tutaj proszę. Odkryłam i bardzo mi się spodobało. A, muszę trochę drewna więcej pozbierać, bo przydało... Gdzie ty to rąbiesz? A, dobra, wiesz co? Idę się na chwilę walnąć do łóżka, bo jest jeszcze wcześnie. Przydałoby się trochę posprzątać więcej. A nie, nie potrzebuję. Nie potrzebuję czekać na ciebie, żebyś poszedł spać. Wystarczy, że trochę poczekam w łóżku. Bo muszę skrzynkę zrobić.
No. Owszem.
Skrzynka to podstawa. Jak będziesz grzeczny, to mogę dać ci trochę drewna.
Nie wiem, czy widziałaś, ale już sobie postawiłem skrzynkę.
Nie widziałam, a to widzisz, ślepa jestem. Wystarczy mi tego? Wystarczy. Siódma godzina.
Dlatego łażę i szukam jakichś rzeczy do zbierania, ponieważ już mi zabrakło energii na cokolwiek innego.
Dobra, to jeszcze zetniemy. 50 bodajże potrzebuję na skrzynkę.
Tak, 50.
Czemu te skrzynki takie drogie są?
No pierwszego dnia muszę powiedzieć, że to jest ból. To jest duży ból.
Bez przesady, może nie bardzo duży, ale duży ból.
Duży, bolesny.
Duży, bolesny ból. I chyba od razu sobie, a nie mam mało kamienia, bo bym sobie zrobiła od razu tę dróżkę kamienną dookoła tego, to może by tak nie zarastało potencjalnie. O, znalazłam dwa węgle. To nie jest takie złe.
No nie.
Crafting tutaj.
Prawda, jeszcze na węgiel to trochę za wcześnie, ale...
Skrzyneczkę se postawię, a z tej strony czemu nie? Bardzo ładnie. I wpakuję do skrzynki wszystko, czego nie potrzebuję chwilowo. W zasadzie niczego nie potrzebuję, ale ciekaw jestem, ile mogę zrobić tej ścieżki kamiennej. Mogłam zrobić 19 kamiennych ścieżek. Mało. Mam jeszcze łazić po te kamienie? No dobra. Jak pójdziemy do kopalni, to kurde, będzie kamienia, a kamienia. O, szklarnia. Jak rozumiem, mamy również wspólną szklarnię.
Tak.
Ale fundusz mamy niewspólny. To jest niesprawiedliwe. My mamy tylko jedną szklarnię.
To się podzielimy szklarnią.
No wiem. Zawsze możemy sobie dawać rzeczy.
Tak.
Tylko nie będziemy sobie pożyczać pieniędzy. Bo z tego same kłopoty wychodzą.
Tak. Dobry zwyczaj, nie pożyczaj.
Tak, zwłaszcza, że zdecydowanie nie jesteśmy małżeństwem w tej grze. <laughs> Wzięliśmy rozwód specjalnie na potrzeby Stardew Valley. O, chyba coś tam rozwalasz.
Tak, próbuję wrócić do domu. Ciekaw jestem, czy mi się uda.
Uda ci się 10:00 dopiero.
To nie o to chodzi.
A, wracasz od bardzo zakopanej strony?
Tak.
Znaczy zaśmieconej? A czemu ja tego... A, nie mogę, bo muszę to...
Dobra.
Serio?
Wszystko fajnie, pięknie, ładnie, ale ja muszę sprzedać to, co zebrałem.
Man. Ja nie mam co sprzedać. Ty.
No dobra, mogę iść spać.
Dobra, to chodźmy spać. Może przetrwamy. Dobranoc.
Dobranoc.
Płyna noc.
Będą kalafiory.
No widzisz, ja nie mam dokładnie nic. Dokładnie nie mam nic, bo nie mam co sprzedać, bo niczego nie szukałam. Dzień dobry. Sprawdzamy TV. Jutro będzie deszcz.
Jutro będzie padać.
Tak, jutro będzie deszcz, to jest świetne. Duchy są zadowolone, ale co nam z tego, jak jeszcze nie możemy iść do kopalni? O, mamy pocztę. A, Willy, bo trzeba będzie iść po wędkę.
Trzeba będzie iść po wędkę, bo wtedy będzie na czym zarabiać.
No, przynajmniej jakieś podstawy. O Boże, ten jeden rządek jest straszny.
Okej.
Dobra, zostawiam narzędzia. Zabieram ze sobą tylko motykę. Ja nie wiem, czy brać kosę, czy nie. Wezmę kosę na wszelki wypadek i możemy iść. Idziesz na tą? Na plażę?
Tak.
W sumie nie wiem, po co wzięłam tę kosę ze sobą. Na wypadek, jakbym chciała trawę.
Czasami jeśli byś chciała pójść gdzieś, gdzie jest bardziej zarośnięte, to...
No to... Tak. Można sobie przynajmniej... O, zaraz coś jest tutaj, jakieś ogłoszenie. Ale ja chcę Earth Crystal. Nie, nie mamy kryształu dla ciebie. A, what? A, od 9:00 dopiero. Dobra, idziemy na ten. O, Shane, Shane, cześć. Już sobie idę, tylko musiałam powiedzieć ci dzień dobry, żeby mi gra zaliczyła, że cię spotkałam. Zapomniałam, jak się idę na plażę. Jestem jakaś niedorozwinięta. Tędy. Ej, Willy! Mam trochę za mało czarne włosy. Tak, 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 wiem, daj mi swoją wędkę. Już, prędko. Wiem, że byłeś na morzu. Daj mi tego bambusowego kija.
Aleluja! Tak, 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 tak. O, widzę cię. Łowisz swoją pierwszą rybkę. Wlazłam ci w tyłek. Nie wiem, jak to mogę wyjaśnić inaczej. Dobra.
O, tam też.
To teraz ja robię tutorial. Ej, tutorial. Tutorial jest nieprawdziwy. Tutorial kłamie. O, flądrę żeś...
U, ale flądra.
<gasps> Flądrę żeś złowił. Kto lubi flądry? A, Sebastian lubi flądry. A ja sardynkę pierwszą, dobra. Wiesz co, ja chyba pójdę trochę dalej od ciebie. Nie wiem, czy to ma...
Co, łowię wszystkie dobre ryby?
Tak, właśnie złowiłam, kurde, wodorosty.
Sardynka.
Strasznie głośno to morze szumi. A, akurat są bąbelki, ale pewnie do nich nie dobiegnę.
Dobra, wszystko ładnie, pięknie z tymi rybami, ale kalafiory.
Dobra, kalafiory, ja tutaj mam, kurde, bańki w wodzie widzę. Hehe. No, od razu inna rozmowa. A! No nie, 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 o Boże, muszę się nauczyć znowu łowić ryby. Jakaś to się troszkę wyrywa. Ale tylko troszkę.
Kalafiory!
Ryba!
Kalafiory!
Ryba! Złapię cię, ty oślizłe bydle. Zobaczysz. A! Nie! A! Jak ja nic nie potrafię w tej grze. Mam cię! Też złapałam flądrę. Haha! Tylko już nie chcę drugiej flądry. O kurde, chyba mam drugą flądrę. Przestań się szarpać, bydlaku głupi. O! Śledzia złapałam.
Tylko śledź.
Muszę przekierowywać wędkę trochę, bo za nisko są te bąbelki.
Kalafiory. Dobra.
Sardynka.
Też mogę sobie połowić teraz.
No to sobie łów. Ja muszę mieć co sprzedać. Po tym, jak stwierdzimy, co jest nam potrzebne. Już nie pamiętam, co do końca jest potrzebne do...
Też nie pamiętam, ale to co akurat <clears throat> te dwie ryby, co złapałem, co wiem, że są potrzebne, to odłożyłem sobie.
Kolejna sardynka.
Resztę przerobię na kalafiory.
<laughs> Resztę ryb przerobisz na kalafiory?
Tak.
No to jest po prostu bezczelność. Złowiłam jakieś śmieci i... No come on.
A, mogę w sumie wywalić te jakieś kwiatki. Znaczy w sensie ta zieleninę.
Trawę?
Tak.
A trawę tak, bo trawy wszędzie pełno.
Nie, bo stwierdziłem, że brakuje mi miejsca na ryby.
Ja łowię, póki mam energię i póki mam bąbelki na wodzie. No jakaś przydenna ta ryba. A co to było? Anszua. Nie. No. Złotego śledzia złapałam. A tego już mogę nie móc wziąć ze sobą. Czym jesteś?
Ale zbiegowisko.
Sardynka złota. A. Dobra, wywalę. Czy potrzebujemy anszua do czegoś?
Z tego co pamiętam, to nie.
Nie, dobra, wywalę śmieci. Mam śmieci. Biorę złotą sardynkę i spadam stąd. Jeszcze mogłabym połowić, ale jest piąta. Więc może bez przesady.
No i?
Chcę się zapoznać z ludźmi. O, Elliot idzie. Cześć, Elliot. Nowy farmer. Jesteś Elliotem. Dobrze. Fantastycznie, że jesteś Elliotem. A ja nie. Jest wtorek. Nie wiem, kto jest gdzie w tej chwili.
Ponieważ mod z mapą nie działa niestety. Wiem, gdzie ty jesteś, ale nie wiem, gdzie jest cała reszta.
Hayley jest u siebie w domu.
Hayley, ojej, jak ja nie lubię Hayley. Ta. Ta. Hayley, co ma ten... Sam. Hej. Sam, Marnie. Bardzo dobrze. Marnie sprzedaje zwierzęta. Jody. Co to mówi, że jest z tym inna niż się spodziewała? Biorąc pod uwagę, jestem taka czarna, no to wiadomo. Jestem postrachem lokalnej młodzieży. W śmieciach nic nie ma. O, dobra, to jak ty tutaj łowisz, to tutaj łów. A ja się spróbuję przekopać przez nasze tylne wyjście. O!
Ja tam trochę przekopałem ostatnio.
Chyba znalazłam artefakt.
O. Śmieci.
Zjem sobie... Tak. Znalazłam artefakt. Tylko musiałam się nażreć wodorostów, żeby móc go wziąć. No tak, tutaj to się nie przekopię, ale będę mogła przejść. Tie, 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 die, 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 die. Dobrze, co sprzedajemy? Sprzedajemy złotą sardynkę, złotego śledzia. Na razie jedną flądrę. Zachować flądrę, sprzedać flądrę. Ciu.
Dobra, ostatnia ryba.
A zachowam flądrę na wszelki wypadek. Chociaż pewnie złowię sobie więcej fląder. Tak.
Nie, wiesz co, flądry akurat chyba nie są nam do niczego potrzebne. Chyba że jest dobra.
Jakbym chciała... Nie, jakbym chciała, kurde, podrywać Sebastiana, to może mi się przydać.
A?
Ale Sebastian jest za mało, kurde, za mało na czarno ubrany, jak na mój gust. Dobra, jedna sardynka, jeden śledź i jedno anszua. Nie wiem, czy to anszua jest nam potrzebne, czy nie, ale zachowuję na wszelki wypadek na chwilę obecną.
Dobra, wracam do domu.
Wracaj do domu.
Kalafiory. Może będą z tego ułowu dzisiejszego.
Dobra, idę do wyrka. No i piknie. 2 dni. 2 dni przeszły, 2 dni były fajne. Zobaczymy, co będzie dalej.
No.
Ty to chcesz kalafiory.
Kalafiory.